W tym filmie opowiem, kim jest prokurent i dlaczego jego powołanie może być korzystne z perspektywy podatkowej. Prokura to pewien szczególny rodzaj pełnomocnictwa. Wynika on z przepisów kodeksu cywilnego. Jest to pełnomocnictwo o bardzo szerokim charakterze, zbliżonym do członków zarządu w spółkach kapitałowych czy wspólników w spółkach osobowych. Pełnomocnictwo takie może również udzielić przedsiębiorstwa wpisane do Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej. Co istotne, tego rodzaju pełnomocnictwo, czyli właśnie prokurę, uwidacznia się w C I D G lub w K R S-ie, w zależności od tego, gdzie dany podmiot gospodarczy, który takiego prokurenta powołał, jest wpisany. Za wykonywane przez siebie czynności prokurenci mogą otrzymywać wynagrodzenie, o-, oczywiście o ile stosowna uchwała zarządu powołująca taką osobę na prokurenta w ten sposób stanowi. Załóżmy jednak, że prokurent otrzymuje wynagrodzenie. Takie wynagrodzenie będzie podlegać opodatkowaniu na zasadach ogólnych. To znaczy prokurent ma prawo w tym momencie korzystać z kwoty wolnej od podatku w wysokości trzydzieści tysięcy złotych rocznie od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Powyżej tej kwoty zapłaci podatek według pierwszego progu podatkowego, czyli stawka siedemnaście procent. Jeżeli przekroczy sto dwadzieścia tysięcy złotych rocznie, wówczas wchodzi w drugi próg podatkowy, czyli zapłaci podatek według stawki trzydziestodwuprocentowej. I co do tego raczej nie mamy wątpliwości. Problem pojawia się w kwestii oskładkowania, w szczególności co do składki zdrowotnej. Czy wynagrodzenia prokurentów powinny podlegać składkom zdrowotnym? Jeżeli czytamy uzasadnienie do projektu ustaw, które składają się na tak zwany Polski Ład, należałoby wnioskować, że intencją ustawodawcy było objęcie tych wynagrodzeń składką zdrowotną na podobnych zasadach, jak ma to miejsce w przypadku członków zarządu. Czyli powinni oni zapłacić składkę zdrowotną w wysokości dziewięć procent podstawy wymiaru. Natomiast lektura już konkretnych przepisów, tak zwanej ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej, czyli potocznie zwana ustawą zdrowotną, co do tego już nastręcza wiele wątpliwości. Albo wręcz przeciwnie. Lektura tych przepisów nie pozostawia wątpliwości, że wynagrodzenia prokurentów oskładkowane składką zdrowotną być nie powinny. Dlatego, że w bardzo obszernym katalogu czynności, transakcji czy tytułów de facto nie znajduje się udzielenie pełnomocnictwa, udzielenie prokury. Wśród tych tytułów znajduje się na przykład wynagrodzenia czy wypłata wynagrodzeń osób wchodzących w skład różnego rodzaju organów stanowiących czy innych organów spółek lub też powoływanych do tych organów. I, i tu oczywiście mamy pewność, że zarówno członkowie zarządu, komisji rewizyjnych, rad nadzorczych wyczerpują znamiona tego typu właśnie osób powoływanych do organów, natomiast prokurenci w mojej ocenie nie. Dlatego, że prokury po prostu udzielamy. My udzielamy prokury podobnie jak udzielamy pełnomocnictwa, natomiast osoba y, będąca prokurentem, ona nie wchodzi w skład, nie jest powoływana do żadnego organu stanowiącego czy jakiegokolwiek innego organu spółki czy, czy innego przedsiębiorcy. W związku z tym ich wynagrodzenia w świetle tej regulacji nie powinny podlegać oskładkowaniu składką zdrowotną. Inny przepis tak zwanej ustawy zdrowotnej mówi z kolei, że w przypadku, kiedy płatnik nie pobiera od wynagrodzenia wypłacanego na rzecz danej osoby podatku, wówczas składka zdrowotna za dany miesiąc wynosi zero złotych. I przenosząc ten, tą zasadę na wynagrodzenia prokurentów, stanowi to poniekąd potwierdzenie tej tezy, że ich wynagrodzenia oskładkowane być nie powinny. A to dlatego, że wynagrodzenia prokurentów jako tak zwane przychody z innych źródeł nie podlegają w ogóle opodatkowaniu na zasadach potrącenia podatku przez płatnika. To znaczy spółka wypłacająca czy podmiot wypłacający wynagrodzenie danego prokurenta nie potrąca podatku i nie wpłaca go jako płatnik do Urzędu Skarbowego w imieniu tego prokurenta, tylko prokurent samodzielnie zobowiązany jest do uiszczenia swojego podatku we własnym imieniu od otrzymanego wynagrodzenia. I tutaj znowu, skoro płatnik nie pobiera, albo nawet nie jest w ogóle płatnikiem w stosunku do wynagrodzenia wypłacanego na rzecz prokurenta, no to w takim razie powinno się stosować ten przepis, że wówczas składka zdrowotna od tego wynagrodzenia wynosi zero złotych.